Siemanko, witam w dzisiejszym odcinku. W dzisiejszym odcinku sobie to będzie taki pierwszy odcinek prezentacyjny mojego świata i tak dalej. Dzisiaj sobie spróbujemy, mamy zbudowaną kopalnię, tylko sobie już tam na dole podkopiemy, to jak wiecie, wykopiemy i będziemy szukać otóż diamentu. Zrobię sobie tylko kasy yy, żelaza. Wiem, że więc idziemy do mojego domku, tutaj mamy, wybaczcie. Fajnie, ostatnio zbudowałem sobie świat. Mogę nagrywać od początku. No dobra, to sobie najpierw przetopimy dziesięć żelaza, dziesięć sztabek. Sobie zrobimy. Węgiel, dobra, sobie to sobie później ekwipunek. A, no dobra. A, myślałem, że ja mam ten. Dobra, nieważne. Wszystko jest, mamy. Poczekamy chwilę, aż się przetopi. W tym czasie wam pokażę moją kopalnię. Tutaj jak schodzimy, najpierw mamy ten, to sobie porobione. Craft i tak dalej, piec tak u góry. Tak wiecie, jak robiłem to przy okazji. Więc dobrze, to najpierw sobie zrobimy drewniany kilof. Znaczy nie drewniany, tylko kamienny. Nie używam za bardzo y, tego, no, z żelaza kilofa, żeby nie tracić sobie go. Gdyby na jakieś diamenty czy coś, to będę musiał już potracić. Teraz sobie zrobimy od razu dwa kamienne kilofy w razie W. Ok. Jeden i drugi. Dobrze, więc zaraz mi się tam przetopi żelazo, nie, nawet nie musi być wszystko. Mm, dobra. Muszę sobie tam osobno to położyć.
Dobra. To ja od razu sobie dam, wezmę te sztabki złota. Zrobimy sobie tutaj y, hełm. No i cała zbrojka jest fajnie zrobiona. Wszystko, czekajcie. Widzicie, jak się prezentuje ładnie wszystko. Dobra, więc zaraz schodzimy do mojej kopalni. Lecimy tutaj. Tutaj się przypala już. O kurczę, tylko sobie poustawiam rzeczy. I już sadzę to. Wiecie. Dobrze, bo już was zanudziłem nieco trochę, nawet bardzo. Tym czekaniem i tak dalej. Więc lecimy sobie, tylko tutaj, tutaj sobie wyjmę jedną rzecz. Tutaj zanudziłem, więc myślę, żeby za to zanudzenie to znajdziemy jakieś diamenciki, nie? Dobra, to lecimy. Ja pokażę tam dalej. Tam jest na dwa Y dwanaście, czyli najbardziej, gdzie mogę występować diamenty. Dosyć głęboko, bo dwanaście bloków nad bedrockiem. <clears throat> No i dobrze, więc najpierw sobie rozbudujemy tą tutaj yy, kopalnię. Najpierw tu, potem będziemy sobie rozbudowywać w tamtą stronę. Tak. Tutaj. I piszcie na następnym odcinku, co chcecie na kolejny odcinek, żebym wam zrobił. I zostawcie tutaj subika, łapkę w górę, subik z dzwoneczkiem, oczywiście. Jak będzie pod tym filmem trzydzieści łapek w górę, to zrobię następny film. Ja no trochę mniej, piętnaście, o. Dobra, to my sobie kopiemy tutaj. Ja no kurczę, zniszczyłem sobie to. I widzimy się, jak znajdę diamenty. Siemanko, witam was ponownie. Ja niestety kopę sobie tutaj, już wam pokażę. Trochę już sobie tutaj kopę. Nie powiem, że nie. Ja tutaj już mam dwa obszary, tak tutaj połowę obok, przekopę sobie od tej strony. Nie widzę żadnych diamentów. Zaraz zobaczymy, co sobie tutaj zrobimy. Może jakieś będą diamenciki.
Na razie nic nie ma. Dobra, idziemy dalej, zobaczymy, zobaczymy. No nie ma diamencików. Żadnych, niestety. Dobra, to następny odcinek będzie też o otóż tym, no, kopaniu, szukaniu diamentów. Yy, a w dzisiejszym odcinku to na tyle. Dzięki, cześć, siemanko. No szkoda, szkoda, nie udało się znaleźć diamentów. Jeśli oby, jak chcesz, nie zmuszam, możesz wesprzeć mój kanał, jak chcesz. Yy, no i to na tyle. Cześć.